Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku z cyklu Aniolowe. Dzisiaj powiem Wam o moim kosmetycznym, kolorówkowym e, odkryciu e, i będzie to zamiennik e, m, żelu z Benefitu twenty-four Hour Brow Setter. E, także jeżeli jesteście ciekawi, cóż to za produkt, e, to koniecznie zostańcie dalej. I nie trzymam Was w niepewności, chodzi o produkt z Glam Shopu, który się zwie Laminator. Będą plusy, będą też minusy i może właśnie od tych minusów zacznę. Jest to produkt, który na pierwszy rzut oka jest trudny w nałożeniu i bez produktu, który go namoczy, nic nie zrobimy i musimy o tym pamiętać, bo tutaj w środku mamy takie mydło, produkt jest całkowicie zaschnięty i jeżeli nie zmoczymy produktu wodą albo innym produktem, no to <laughs> kompletnie nie zużyjemy, ani nie użyjemy nawet um, laminatora. Ważne i o tym trzeba pamiętać. Do tego wszystkiego no tutaj musimy mieć jakąś spiralkę, szczoteczkę, grzebyczek, którym e, nałożymy laminator. Czyli nie dość, że potrzebujemy produkt, który musi zmoczyć, to jeszcze produkt, akcesorium, e, które nałoży e, laminator i to jest właśnie ten minus według mnie, ale to tyle z minusów, bo jak już zmoczymy, jak już będziemy mieli um, grzebyczek, którym nałożymy produkt, to zobaczymy najpiękniejszy efekt, jaki można uzyskać jakimkolwiek żelem. Według mnie brwi wyglądają bardzo naturalnie, są super ujarzmione, bez względu na to, czy pada deszcz, śnieg, jest wilgotno, czy bardzo sucho, to brwi wyglądają bardzo naturalnie i trzymają w ryzach makijaż brwi. Dla mnie to jest ogromny, ogromny plus i uważam, że to jest świetny zamiennik wszelkich dobrych żeli um, do brwi. E, Także bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam laminator z Glam Shopu. No i do tego wszystkiego jest dużo tańszy niż żel z Benefitu. Myślę, że zostanę już przy laminatorze. Jak mi się skończy um, ten z Benefitu, to raczej nie będę do niego wracać, bo tu mamy e, tańszy produkt. Myślę, że dużo wydajniejszy, bo używamy go dosłownie odrobinkę. No i świetnie wyglądają brwi po tym produkcie. A teraz Wam pokażę Produkt, który mi bardzo ułatwia w używaniu laminatora, czyli mgiełka z Glam Shopu, którą kupiłam właśnie ze względu na laminator, a potem okazało się, że dokładnie ta sama mgiełka jest też w kalendarzu adwentowym, więc teraz mam dwie mgiełki, z czego bardzo się cieszę, bo będę miała czym um, aktywować laminator. I to jest mgiełka do twarzy wykończeniowa, która świetnie właśnie rozpuszcza, aktywuje laminator. Ma bardzo fajny mm, aplikator, spray, taki dosłownie mgiełkowy i to jest super sprawa, taka mała ilość, psiknięcie delikatne do środka, do słoiczka, bez problemu aktywuje mi produkt tak, żebym mogła użyć na obie brwi, oba, na brwi. Druga rzecz, którą chciałam Wam polecić do laminatora, to pędzelek. Z jednej strony mamy skośny pędzelek do brwi, na przykład do pomady albo do namalowania kreski, a z mm, drugiej strony mamy e, spiralkę, grzebyczek, jak to chcecie nazwać, tak nazwijcie. Mm, I to jest bardzo precyzyjna, taka mała szczoteczka. Teraz jest brudna, bo nakładałam laminator e, i trzeba pamiętać, że po każdym użyciu dobrze by było umyć tą szczoteczkę, bo ona bardzo twardnieje pod wpływem laminatora, bo wiadomo, to jest produkt, który ujarzmia włoski, a my mamy tutaj takie włoski w tej szczoteczce. No ale wracając do sedna, szczoteczka, która świetnie wyczesuje, układa brwi, no i ja sobie zgięłam tą szczoteczkę. Jak mam już mokry produkt, to po prostu jadę o, w ten sposób po produkcie i potem nakładam na brwi. Po kilku sekundach, jak już produkt laminator wyschnie, to nakładam kredkę i tak się prezentują moje brwi. Bardzo naturalnie, no, lubię ten efekt i uważam, że ta szczoteczka jest warta zakupu właśnie do laminatora. Żałuję, że nie jest dokładana w komplecie, bo według mnie to jest duet idealny i fajnie by było, gdybyśmy dostawali takie akcesorium przy laminatorze, no ale trzeba kupić. Ja kupiłam i absolutnie nie żałuję, nawet myślę, że kiedyś, kiedyś będę robiła jakieś zakupy w Glam Shopie, to kupię sobie jeszcze jedną zapasową, żeby w razie czego, jak nie umyję na bieżąco, to żeby mieć, wiecie, na wymiankę. Także polecajka, grzebyczka, mgiełki, która aktywuje Laminator, ale przede wszystkim to jest polecajka i moje totalne aniolowe laminatora z Glam Shopu. Zostawcie mi komentarz z Waszą opinią. Jeżeli używałyście tegoż produktu, to dajcie znać, czy Wam się sprawdził, co myślicie, jakie widzicie plusy i minusy. Bardzo jestem tego ciekawa, także czekam na Wasze komentarze. A jeżeli filmik Wam się podobał, mam nadzieję, że tak jest, to koniecznie zostawcie mi kciuka do góry. My się widzimy już niedługo, bo w kolejne poniedziałki, czwartek o godzinie osiemnastej. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie kliknij subskrybuj, aby być na bieżąco z każdym moim filmem, a jeżeli nie widzisz moich filmów, to koniecznie kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o tym, że właśnie się pojawił nowy film na moim kanale. To tyle. Bardzo Wam dziękuję za dziś i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa.